Witaj, drogie światło. Dziś, zanim ta wiadomość dobiegnie końca, możesz odkryć coś niezwykłego i przemieniającego. Ktoś bardzo bliski twojemu sercu czuje się głęboko samotny i z nadzieją w sercu prosi Boga o znak dotyczący właśnie ciebie. To poszukiwanie odpowiedzi może zmienić wszystko między wami, wnosząc światło tam, gdzie wcześniej była niepewność. Zostań ze mną i poczuj energię, którą anioły przygotowały dla tej wyjątkowej więzi. Anioły przynoszą dziś do ciebie szczególne przesłanie, objawienie o wielkim znaczeniu. Ktoś z twojego otoczenia, może nawet ktoś, kogo widzisz na co dzień, przechodzi trudny czas i czuje się bardzo samotny. Może nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo twoja obecność wpływa na tę osobę. Tęskni za tobą bardziej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Z sercem pełnym emocji i pragnień prosi anioły o znak, że wszystko się ułoży, że wasze drogi się połączą, że pojawi się światło. Wierzy, że ten znak powinien przyjść od ciebie. Czeka na odpowiedź, coś, co przywróci jej nadzieję i wewnętrzny spokój. Jeśli to przesłanie porusza twoje serce, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać to boskie pocieszenie i słowa, które przynoszą ukojenie. I pamiętaj, napisz w komentarzu: akceptuję miłość aniołów, aby wzmocnić uzdrawiającą energię. Ta osoba od dawna żyje z tymi uczuciami i, mimo że stara się je ukryć, nie potrafi. Emocje, które w niej drzemią, myśli, które ją wypełniają, są z nią każdego dnia. W jej sercu jest coś, czego już dłużej nie może tłumić. Coś, co domaga się, by zostało wypowiedziane, rozpoznane i przeżyte. Próbowała sobie z tym poradzić na wiele sposobów, ale ból rozłąki fizycznej lub emocjonalnej stał się trudny do zniesienia. I właśnie tutaj pojawia się potrzeba znaku. Ona nie szuka słów, szuka czegoś głębszego. Potrzebuje wyraźnego sygnału, który potwierdzi, że to, co czuje, nie jest złudzeniem. W jej sercu tkwi coś prawdziwego i czystego, coś, co pragnie zostać wyrażone i przeżyte w pełni. Ale jednocześnie coś ją powstrzymuje, strach, który nie pozwala otworzyć się całkowicie.
Wątpliwości, obawa, że jej uczucia nie zostaną odwzajemnione, niepewność co do tego, co się stanie, jeśli się otworzy. To wszystko krąży w jej myślach. Anioły mówią, tej miłości nie należy się bać, trzeba ją przyjąć. Uczucie, które ta osoba żywi wobec ciebie, jest ogromne i głębokie. Nawet jeśli nie wyraziła wszystkiego wprost, to, co czuje, jest autentyczne i warte przeżycia. To miłość, która przekracza granice rozumu, coś, co trwa mimo milczenia, mimo oddalenia. Jest to siła, której nie da się zignorować. Coś, co będzie wzrastać i w odpowiednim momencie objawi się w najpiękniejszy sposób. Anioły przypominają, że prawdziwa miłość nie jest łatwa. Wymaga odwagi, cierpliwości i przede wszystkim wiary. Wiary w drugiego człowieka, w siebie i w to, że miłość, choćby wydawała się trudna, zawsze znajdzie swoją drogę. Ta samotna dusza wie o tym i dlatego prosi wszechświat o znak, że wszystko się ułoży. Że miłość, którą do ciebie czuje, znajduje odpowiedź w twoim sercu. I że możecie wspólnie zbudować przyszłość pełną harmonii i radości. Jeśli czujesz, że ta wiadomość trafia do ciebie, napisz w komentarzu. Akceptuję miłość aniołów, jestem godzien szczęścia, osiemset osiemdziesiąt osiem, to wzmocni moc tego przesłania. Każdy gest czułości, każde słowo, które wymieniliście, miało dla niej ogromne znaczenie. Nawet jeśli tego nie widzisz, twoje działania ukształtowały sposób, w jaki patrzy na życie i miłość. Twoja obecność jest światłem, które rozjaśnia jej codzienność. I choć może nigdy tego nie wypowiedziała, jest ci ogromnie wdzięczna. Każdy krok, który stawia, czuje, jakbyś był przy niej, wspierając ją nawet w najtrudniejszych chwilach. Dziś zaczyna rozumieć, że tej miłości nie powinno się chować. Wręcz przeciwnie, trzeba się nią dzielić i przeżywać ją w całej pełni. To, co czuje, wykracza poza wszelki strach czy niepewność. Z pomocą aniołów przygotowuje się na następny krok, na głębsze spotkanie z tobą. Jest gotowa przyjąć tę miłość i doświadczyć jej razem z tobą, by wspólnie zbudować coś trwałego i pięknego. Miłość, która was łączy, ma boski charakter. Nie spotkaliście się przypadkowo. Wasze drogi przecięły się, ponieważ tak miało być. Anioły zawsze były blisko, prowadząc, chroniąc, przygotowując przestrzeń na to połączenie. Wasza relacja została pobłogosławiona przez wyższe siły.
Niebo ma dla was cudowne plany i choć przeszkody jeszcze istnieją, wasze przeznaczenie zapisane jest jasno i pięknie. Teraz nadszedł czas, aby zaufać temu procesowi. Otwórz swoje serce na nadchodzące błogosławieństwa. Anioły już torują ścieżkę światła, abyście mogli się odnaleźć, pokonać przeszkody i przeżyć pełnię miłości, która jest wam pisana. Przeszłość zostaje za wami. Przyszłość jest pełna szczęścia, harmonii i spełnienia wszystkich wspólnych marzeń. Anioły zawsze będą przy tobie, gotowe prowadzić każdy twój krok, oświetlając drogę i otaczając cię opieką. Gdy pojawią się wątpliwości i lęk, pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg i anioły działają, by najlepsze mogło się wydarzyć. By miłość mogła się zamanifestować w swojej najczystszej i najprawdziwszej postaci. Cierpliwość, którą okazywałeś, wkrótce zostanie nagrodzona spełnieniem najgłębszych pragnień Twojego serca. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, by więcej dusz mogło zostać dotkniętych tą wiadomością światła. Niech boskie błogosławieństwa otoczą Twoje życie, drogie światło. Niech otrzymasz całą miłość, na którą zasługujesz. Niech droga Twojego życia będzie rozświetlona pokojem i szczęściem. A anioły niech zawsze będą przy Tobie, prowadząc Twoje kroki i przynosząc harmonię Twojemu sercu. Amen.